Największą osią sporu przy okazji szczytów klimatycznych to jest dyskusja pomiędzy tak zwanym umownie bogatą północą i umownie biednym południem. Bo rzeczywiście ta poziom jakości życia wysokiego mamy na półkuli północnej, a odpowiednio niższy na półkuli południowej, oczywiście z wyłączeniem krajów takich jak Republika Południowej Afryki, Australia, Japonia. Natomiast, czy Korea Południowa. Natomiast co do zasady kraje południa mają gorzej. I też co więcej, te kraje mają prawo do tego, żeby mieć samochód, klimatyzator, lodówkę, czy możliwość pojechania na wakacje w jakieś atrakcyjne miejsce, czy pójście do kina, do klimatyzowanej sali, czyli ten zachodni model życia, też zachodni model konsumpcji. Tyle tylko, że gdyby te kraje wysoko zaludnione, Chiny, Indie, Pakistan, jako dobry przykład, razem z Indonezją, Malezją i Tajlandią, zaczęły konsumować i rozwijać się i mieć ten poziom dobrobytu jak Szwecja, no to, byli, to byłby już szachmat z punktu widzenia zmian klimatycznych. Byśmy po prostu się ugotowali. I teraz pytanie, jak wytłumaczyć rządom tych państw, że mają się same ograniczyć? I teraz jak zarządzić konfliktem zrozumiałym pomiędzy północą, która już to ma, a południem, które chce, chce to mieć. To jest główny dylemat procesu klimatycznego, bo de facto trzeba poprosić uprzejmie kraje południa, żeby nie rozwijały się w modelu zachodnioeuropejskim czy tego świata północy i żeby były biedniejsze, tak? Czyli spór pomiędzy tego tak zwanym carbon cake, czyli dużym, dużą emisją gazów cieplarnianych krajów północy versus relatywnie niewielką emisją gazów cieplarnianych krajów południa, które chcą mieć więcej dóbr, wyższą jakość życia i chcą zwiększyć tę swoją emisję gazów cieplarnianych, żeby zabezpieczyć swoje społeczeństwa, no, dać im dobrobyt. To jest wielkie filozoficzne wyzwanie, jak tym solidarnościowo zarządzić. I tu znowu się pojawia temat zielonej ekonomii i takiego solidaryzmu globalnego, który, gdzie chodzi o wyrównywanie poziomów rozwoju. Trudne zadanie i na szczytach klimatycznych to jest najważniejszy, najważniejsza oś sporu. Jest na to oczywiście metoda i ta metoda to jest jak najszybsze, jak najszybsze rozwiązanie tego węzła gordyjskiego, czyli wyjście z pułapki źródeł energii, które są wysokoemisyjne. I mamy znowuż technologie, które pozwoliłyby na globalne i szybkie przejście na zeroemisyjny system energii. To jest najlepszym przykładem jest energetyka jądrowa. W perspektywie dziesięciu do dwudziestu lat, gdyby się wszyscy przywódcy światowi umówili, że przestaniemy wydobywać ropę naftową, gaz i, i węgiel i wszyscy przechodzimy na energetykę jądrową. Gdzie, przypomnę, technologie jądrowe są bezpieczne i przykład Czernobyla raczej się nie zdarzy. A lokowanie elektrowni jądrowych nie musi być nad oceanem, tak jak w przypadku Fukushimy, tylko w bezpiecznych miejscach, gdzie nie ma y, tych tektonicznych zagrożeń, y, trzęsień ziemi, et cetera.
Może zabezpieczyć wszystkie potrzeby ludzkości z nawiązką. Czyli mamy rozwiązanie technologiczne, tylko trzeba pokonać strach przed konkretną technologią, w tym przypadku technologią jądrową. Bo alternatywą jest czekanie na rozwój technologiczny i upowszechnienie technologii tych O Z E tak zwanych, czyli woda, słońce i wiatr, a to jeszcze potrwa. A potrwa przynajmniej do dwa tysiące sześćdziesiątego roku bądź dalej, co znowuż oznacza, że wchodzimy na tą bardzo niebezpieczną pułapkę tego modelu temperaturowego NASA, czyli na etapie dwa tysiące setnego roku będziemy mieć takie globalne migracje klimatyczne i tyle wojen o wodę i wojen o to, że się po prostu ludzie przemieszczają, że, że raczej o ten rozwój będzie trzeba, będzie po prostu bardzo trudno zadbać.